Dzień dobry. Nazywam się Rafał i to jest Mieszko. I to być może, jeśli taka będzie wola Ojca, będzie kolejna dobra nowina. Kolejny film, w którym dzielę się tym, co Bóg mi objawił, swoją radością, swoim spokojem, który jest darem i w których zachęcam, mam nadzieję przynajmniej, że zachęcam do tego, aby oddać życie Bogu, aby spojrzeć na życie trochę może z innej strony. Ups. Aby otworzyć się na taką ewentualność, że być może jest coś więcej, czego możemy doświadczyć poza tymi takimi ziemskimi, chwilowymi przyjemnościami, doznaniami. I że wszyscy jesteśmy do tego zaproszeni. Każdy z nas ma takie same szanse, takie same prawdopodobieństwo i możliwość, aby doświadczyć tych darów, które Bóg nam przygotował, które chce nam dać. I nie trzeba, aby je poczuć, aby je odkryć, nie trzeba czekać do śmierci, tak jak niektórzy tutaj mówią, zwłaszcza na blogu, gdzieś tam przy wpisach na Facebooku. Nie trzeba czekać do śmierci, można na efekty Bożego działania w naszym życiu. Te efekty można odkryć tu i teraz, w tej chwili. Więc jeżeli do czegoś zachęcam, to nie do tego, aby uwierzyć w to, co mówię, ale żeby to sprawdzić, żeby tego doświadczyć i samodzielnie powiedzieć po swoim doświadczeniu, tak, to prawda, albo nie, to w ogóle nie działa. Więc To, co chcę teraz powiedzieć, to to, że to, co odczytuję w Biblii, tą naukę Jezusa Chrystusa, która tam jest zawarta, to jest najbardziej praktyczna rzecz, jaka jest. Przynosząca natychmiastowe owoce. To nie jest opowieść, w którą trzeba uwierzyć w takim sensie, że wierzyć, że po śmierci się coś wydarzy, a przez całe życie cierpieć i karmić się tylko i wyłącznie nadzieją. Jakby to, co mi zostało objawione, to jest coś, co możemy sprawdzić tu i teraz. Poczuć tego owoce tu i teraz. Nie czekać. I moja zachęta w tych wszystkich filmach, pewnie nieudolna i taka ludzka bardzo, ale szczera i myślę, że dla niektórych pomocna. Ta zachęta jest taka właśnie, aby tu i teraz to sprawdzić, aby nie wierzyć na słowo, tylko doświadczać, sprawdzać w doświadczeniu, czy jest w istocie tak, jak mówię. I sprawdźmy, albo sprawdźmy, może to złe słowo, ale oddajmy się na te następne parę chwil modlitwie w ciszy. W ciszy naszych serc, mimo tego, że na zewnątrz być może będzie hałas, szum, Mieszko jeździ swoim samochodem i dużo rzeczy się dzieje pewnie w waszym życiu i w czasie, kiedy oglądacie ten film również. Ale to jest taka wspaniała możliwość, żeby odkryć to, że cisza naszych serc nie może być nie jest możliwe, aby cokolwiek z zewnątrz zakłóciło tą ciszę. Nie jest możliwe, aby cokolwiek z zewnątrz zakłóciło albo przeszkodziło Bogu, aby
Nie Czesław.
objawił nam swoją moc. Więc czasami właśnie w takich niesprzyjających okolicznościach taka modlitwa może być dla nas błogosławieństwem, bo będziemy w stanie sprawdzić i doświadczyć, że rzeczywiście nic nie jest w stanie nas oddzielić od Bożego miłosierdzia, od Bożej miłości. Od ciszy, w której Bóg objawia swoje oblicze, swoją obecność, w której przemawia do nas. Nie tak jak ludzie, nie tak jak myśli, a jednocześnie nie pozostawia w nas wątpliwości.
Więc teraz właśnie w tym miejscu, w którym każdy z nas jest, ja również, oddajmy się tej ciszy. To wszystko, co mamy teraz w głowie, wszystkie nasze myśli, obawy, wątpliwości, smutki czy radości, pragnienia albo rozczarowania, to wszystko zostawiamy. Wszystko odkładamy na bok. Być może za parę chwil będziemy mogli do nich wrócić i je zabrać i znowu się nimi, znowu zwracać na nie uwagę. Ale teraz na te parę chwil zostawiamy je i oddajemy się Bogu całkowicie. Podobnie z wszystkimi zewnętrznymi hałasami, przeszkadzajkami, z tym wszystkim, co się dzieje wokół nas. Przez te parę chwil następnych odwracamy od tego naszą uwagę, aby skupić się na tym, który jest. Poza tymi wszystkimi hałasami, myślami, pragnieniami. Ten, który był, który jest i który przychodzi. I przez te parę chwil staniemy się jak dzieci, które niczego więcej nie pragną, jak tylko odpocząć w ramionach ukochanego Ojca. I wiedzą i mają takie przekonanie, że niczego więcej nie potrzebują, bo wszystko będzie im dane wtedy, kiedy przyjdzie na to czas. Więc w tym zaufaniu, w tej ciszy, powierzmy się Bogu na następne kilka chwil.
Dzisiaj może chwilę o modlitwie. I na moim blogu znajduje się wiele modlitw, które które gdzieś pod wpływem jakiegoś impulsu w pewnym momencie zacząłem spisywać. Najpierw dla siebie w zielonym zeszycie, a potem gdzieś pewnie prawie równolegle zacząłem wpisywać je na bloga, najpierw takiego prywatnego, później którego udostępniłem publicznie. I to, co zauważyłem, to to, że te modlitwy się zmieniają. Te nawet, które wychodzą z mojego serca. Że te modlitwy są różne. Inne były kiedyś, inne są teraz. I pewnie dalej będą się zmieniać, ewoluować. Kiedyś pojawiały się codziennie, teraz pojawiają się co jakiś czas. I to, co chyba chcę powiedzieć, to to, że te modlitwy są tylko takim wierzchołkiem góry lodowej, można tak powiedzieć w cudzysłowie. Że one są takim darem od Boga, w którym w słowach zapisywane jest to, co się dzieje w moim sercu przez cały czas. I pewnie różne formy tych modlitw, różne treści wynikają z tego, że różne rzeczy we mnie się dzieją. I z racji tego, że nie jestem w stanie pewnie wszystkiego tego opisać, nie ma też takiej potrzeby, to tylko część z nich się manifestuje w postaci modlitwy. W postaci słów, które często mnie też zadziwiają, gdy je czytam, ale wypełniają radością i spokojem i uwielbieniem Boga Ojca.
I poza tymi momentami, kiedy spisuję te modlitwy i czytam te modlitwy, można powiedzieć, że w moim doświadczeniu to wygląda w ten sposób, że je spisuję, ale często mam wrażenie, że to nie ja zawsze mam wrażenie, że to nie ja jestem autorem, nie wiem dokąd zmierza ta modlitwa, jakim ona będzie miała wydźwięk. Później je czytam i mam wrażenie, że dopiero wtedy ją rozumiem, dopiero wtedy jakby ona działa we mnie, pozwalam, aby te słowa tak jakby zasiały owoce w moim sercu. I pozwalam, nic specjalnego nie robię poza przeczytaniem i taką chwilą ciszy, w której pozwalam, aby to, co się ma wydarzyć w efekcie tej modlitwy, się wydarzyło. Ale potem jest cały dzień, czasami wracam do tych modlitw, a czasami nie, w której również trwa modlitwa. Tylko modlitwa, która nie ma jakiejś formy takiej w postaci słów czy gestów takich wyraźnych, chociaż czasami się tak dzieje, że sobie śpiewam jakieś pieśni uwielbienia albo mówię w językach, albo no cokolwiek, jakieś słowa modlitwy przychodzą mi do głowy i je powtarzam na głos albo cicho. Ale w moim sercu jest ciągle modlitwa. W moim sercu jest ciągłe uwielbienie Boga. I nie potrafię tego wyrazić, tak żeby to chyba było jasne. Ale w moim sercu jest ciągle cisza, w której uwielbiam, w której adoruję tego, który nas stworzył. We wszystkim, co się wydarza. We wszystkim. W każdym spotkaniu, w każdej przykrości, w każdej radości, w uwielbieniu albo w zniechęceniu. I I są takie momenty, które mi przynajmniej bardzo w tym pomagają, na przykład post. Dla mnie post jest, czyli piątek jest takim dniem, gdzie to jest jeszcze takie szczególnie mocne. Właśnie z powodu też pewnie to chyba nie ma jakiegoś większego sensu, ale właśnie z powodu głodu, z powodu tego, że piję tylko wodę, więc jestem głodny, można powiedzieć, od rana do wieczora, ale zamiast wywoływać we mnie jakieś takie negatywne uczucia, wywołuje to u mnie jeszcze większe uwielbienie. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale tak to wygląda. I wiem, że był przed tym momentem, kiedy jest to takie naturalne i można powiedzieć w cudzysłowie bezwysiłkowy, był taki czas, kiedy te modlitwy moje, kiedy musiałem sobie o tym przypominać. Może to będzie cenne dla niektórych z was. Ja wtedy nie myślałem jeszcze tak bardzo bezpośrednio o Bogu, nie wyrażałem tego w taki sposób, jak teraz to mówię, natomiast jakby w moim sercu przybierało to taką samą formę, innych nazw używałem. I miałem w sobie taką determinację, że w każdej sytuacji będę pamiętał o tym, żeby zanurzać się w tej ciszy, zanurzać się w tym uwielbieniu. I wtedy to przychodziło i to wtedy musiałem to niejako siłą woli sobie przypominać. Czyli to wyglądało w praktyce w ten sposób, że jakby pamiętałem, byłem w ciszy, byłem w spokoju, takim wewnętrznym. Nie mówię o tym, co się działo na zewnątrz, bo różne rzeczy się działy. Ale w pewnym momencie dałem się wciągnąć w jakieś zawirowania i zapominałem. I później znowu sobie przypominałem i znowu oddawałem się tej cichej adoracji, uwielbieniu. I potem znowu zapominałem i znowu sobie przypominałem. Ale to, co się wydarzało, to po prostu było to, że te przerwy w tej modlitwie były na początku coraz długie, na zasadzie takiej, że przebywałem w ciszy parę sekund, a parę godzin byłem pogrążony w swoich myślach, obawach, lękach i tym wszystkim, co mnie odciągało od tej modlitwy. Ale determinacja we mnie była tak duża, że nie odpuszczę, że chcę odkryć to, co zostało mi wcześniej objawione w obecności moich nauczycieli, tych osób, które mnie prowadziły, o których gdzieś tam wcześniej mówiłem, że nie zniechęcałem się i to przynosiło owoce.
W tym sensie, że coraz szybciej przypominałem sobie o tym, że porzuciłem swoją modlitwę i wracałem do niej. Coraz szybciej i coraz dłużej pozostawałem w modlitwie. Więc mogę powiedzieć, że zachęcam tych, którzy czują, że to może mieć dla nich sens, albo że ta wskazówka może być dla nich pomocna, do niepoddawania się, do przypominania sobie o tej ciągłej, nieustannej modlitwie, która w takiej formie, w jakiej czujecie, że jest dla was dobra, może się w was odbywać. Najpierw siłą woli, przypominaniem sobie, a później, tak jak ze wszystkim, stanie się to dla was coraz bardziej naturalne, coraz bliższe. Coraz szybciej zauważycie, że gdzieś odpłynęliście myślami i waszą uwagą, aż w końcu będziecie mogli powiedzieć, że modlitwa jest w was nieustannie. I standardowo zapraszam do Pisma Świętego, do czytania, do lektury w dowolny sposób, jak czujecie, że jest dla was przydatne, ale z obcowaniem z nim, do szukania tam odpowiedzi, słowa na dzisiaj, na daną chwilę, na daną godzinę, na daną sytuację. I nie zniechęcajcie się tym, że słowa, które przeczytacie, na przykład mogą wydawać się dla was zupełnie niezrozumiałe i niepasujące do tej sytuacji. To nieprawda. Przeczytajcie, pobądźcie chwilę z tym, co zostało wam objawione i zaufajcie, że nawet jeżeli nie rozumiecie, to moc tych słów w was już wykonała pracę, dokonała się przemiana, nawet jeżeli jej nie widzicie. W odpowiednim momencie zobaczycie, że to miało znaczenie, że to miało sens. Dziękuję za dzisiaj.